Swój życia los na stos, na stos. I choć my dziś siedzimy.
Nie włączaj kamery. <laughs> Już za chwileczkę, za momencik Pankracy z panem zacznie się kręcić.
I taka prawda, i będę to mówił. Nawet mogę w telewizji powiedzieć.
O, uwaga. No właśnie. Dzień dobry.
Fiat Doblo kierowanym przez mężczyznę.
Skąd pomysł na taką imprezę, której nie...
Ale to żadna wpadka nie była przecież.
Tak miało być, to było w scenariuszu.
Szukał tego pożaru, który nie miał miejsca.
Tak jest dobrze? Mogę tak zostać? Nie wiem, spocony.
Czego pan jako prezes spółdzielni mieszkaniowej? Oczywiście, że tak.
Jezus Maria, no to tak.
Nie wiedziałam, że ja tak stresująco działam.
Poprosiliśmy o wpłatę również pieniędzy za dozór. Zgasło światło.
Mam cięcia, pamiętaj, że tak. Włosy są dobrze ułożone, czy trzeba uczesać?
Dobrze jest.
Aktualnie prowadzimy termometr. O, moment. Tak?
Postanowiliśmy bardziej od początku. Jak sama.
Jest bardzo fajnie, jest miło, jest wesoło, są piękne kobiety. Pani również.
Sekundę.
Ja bym bardzo chciała dostać małego chomiczka.
Myślisz, że dostaniesz taki prezent?
Nie.
Dlaczego?
Bo już miałam dwa, ale mama właśnie marzyła, żeby one uciekły.
I uciekły?
Tak.
Te zasoby, które leżą w tych pokładach naszych członków.
Jak pani się podoba dzisiejsza impreza?
Wcale mi się nie podoba. Dali panu poza kolejność?
Znaczy mi tam inne rzeczy dają poza kolejnością, ale kawę akurat nie chcieli.
To skandal.
No właśnie, też się dziwię.
To wy tu jesteście panami sytuacji, nie?
No, ale ty masz więcej do powiedzenia niż my.
No niekoniecznie.
Sorry, mam parcie na tak, o już dobra, okej, no.
Co masz, Wojtku?
Co mam? Nie mam zaparcia żadnego.
To znaczy, to jest moja ostatnia żona.
Pierwsza i ostatnia.
No i pokażecie mnie w telewizji. Jeszcze mnie tam nie było.
Ciebie co najbardziej pasjonuje w tańcu?
Najbardziej mnie pasjonuje w tańcu, że ciągle się zmieniają partnerki.
Zagięłam cię pytanie?
Tak.
Co jest ciekawego w muzyce zespołu Raz, Dwa, Trzy?
Chłopaki mi się podobają. Żartuję.
Walka na zawodach, mistrzostwo sportowe. No strasznie mi się chce pić. Macie wody? No w zasku mi nie mogę mówić.
Ale jest zainteresowanie spore.
Co się panu podoba?
Wszystko.
A najbardziej?
Pani.
Nienawidzę rządu i nienawidzę tutaj tych. Po co ich tylu tu siedzi? Za te posiedzenia ile oni biorą pieniędzy?
To się podnosi wszystko, tak. No, autentycznie w moim wieku, no co? To się wszystko nagrało, to będziecie mieć przy okazji jakiegoś śmichu chichu, nie?
No bo się denerwuję, jak nie wiem co w ogóle. Zrobisz sobie spokój, no. Ankę
Z powrotem.
Dla mnie rajdy samochodowe to można powiedzieć całe życie, dałbym się za nie pociąć. Wszystko, no prawie wszystko dałbym sobie za nie obciąć.
Dzisiaj jest jako tako, ale wczoraj było zupełnie do bani.
Kołnierzyk poprawka.
Tylko ten, tylko...
Dobra, okej.
Okay. Jakieś włosy rude.
Rude? Nie.
No.
No z czego życie?
Dziękuję bardzo.
W telewizji będę?
Tak.
Ojejku.
Bardzo dużo firm zgłosiło się w ramach debiutu. Jakby użyć sportowego języka, ta rywalizacja.
Mogę powiedzieć, że te informacje często nieprawdziwe, które krążą, potwierdzają słuszność takiej decyzji, bo jeżeli nie ma prawdziwej informacji, to wtedy pojawia się dezinformacja czy informacja nieprawdziwa.
Świetnie.
Jezus, moja mama będzie to oglądać.
Genialnie.
Się mamy wstydzić.
Pan już nagrywa, czy nie? O, to dzień dobry.
Ja pierdzielę, agentka. Tam się trafiła aktorka.
Ale byłam po WF-ie, więc wie pan, make-up i te sprawy to nie wchodzi w grę.
To był przypadek. Właściwie nie byliśmy inicjatorami. No.
Nie ruszaj się już, tak stoisz. I do mnie możesz mówić. Co za impreza, po co, na co, skąd pieniądze, czy są lepsze paczki niż były w zeszłym roku. No i tarara, dalej.
Panie Krzysiu, pan tu nie prowokuje.
Dobra, rozpadek, jedziemy.
Numer jakiej szkoły?
Sam to nie wiem.
Zauważać zmiany, no i je inicjować. No, dziękuję.
Świecę się? Edytka, gdzie mamy puder?
Boże, to weźcie mi tam narzućcie pończochę na to coś.
<laughs>
A wie pani co, przepraszam, w ich wpadkach oglądałem pani męża ostatnio. Taki papuśny jeszcze był, ja nie wiem, kiedy to było? To w tym roku?
Jeszcze na koniec mam jedno pytanie od telewidzów. Jaką dietę pan stosuje?
Chodzę głodny i zły.
I to na razie tyle, co chciałem powiedzieć.
Panowie!
Dlaczego ja? <laughs> Bardzo fajne, ale dlaczego ja?
Znaczy proszę nie tego, <laughs> nie nagrywać.
Nie wiem. <laughs> Muszę się zastanowić dobrze.
Ja nie wiem, co on powiedział. A mogę inne pytanie?
No nie no, zadaj jakieś pytanie.
Ile to kosztowało? Dlaczego tak dużo?
Już? <laughs> No i już, dobra. Przeznaczyła na właśnie... To jeszcze z dołu, zobacz, jak Maciejewski. Cieszymy się, że z... <laughs> Nie mogę, weź, wyłącz to.
Nie, naprawdę, nie kręćcie tego, nie chcę się wypowiadać do kamery, uczulenie, zaraz dostanę wysypki i... Nie, sorry.
Dobra, nie, dajcie mi chwilę. Dobrze.
A po co zorganizowaliście ten turniej?
Żeby pograć w piłkę nożną.
A czemu się gra w piłkę nożną?
Nie wiem, nie lubię piłki nożnej, także nie rozumiem tych ludzi, którzy grają w piłkę nożną.
Nie na Osirze ktoś goli nogi?
Nie żyjemy tak blisko na Osirze, żeby patrzeć facetom na ogolone nogi. Wiem, że kobiety golą nogi u nas na Osirze.
Ale faceci nie.
Faceci raczej nie.
A pachy?
Pachy tak.
Aha, no to okej.
Ała.
Nie jest, jakie to gorące jest. Ale nie, bo to ludzie wydają się, że pewnie, że zimno, a tu... O, tu parzy normalnie. Parzy. Nie, co to, kurde, autentycznie parzy.
Bo jest bardzo gorąco i dlatego.
Ale przecież dzisiaj padał deszcz.
Chyba w Bielawie.
To już no, nawet mi macha <laughs> ostatnio. To mnie film zrobić, wiesz? Jak jem. Film jak jem.
Cały czas jem.
Normalnie.
Gry w kapsle. Ku mojemu zdziwieniu.
Od czego zależy? No nie rozumiem pytania.
Pokaż cycki. Albo coś innego jeszcze.
Kolanka drżą. Dzisiaj będę rozmawiała z Olafem Lubaszenko. Panie Krzyśku!
A jak on wyglądają?
Czekaj, bo ludzie idą.
Ale oni nie idą tutaj.
No wiem, ale idą w ogóle.
To nieprawda.
To jest mój najlepszy wywiad, jest. A to będzie w telewizji? Tak. Ja.
Bo lubię w to samo grać niż mój idol Podolski, Łukasz. No, z Niemiec jako reprezentant, jako piłkarz, pomocnik i napastnik, coś takiego. No, bo jestem tego nauczony, więc dziękuję bardzo. Dzięki, kłaniam się.
No i tu mamy problem.
Nie nagrał pan?
O Jezu, ja się tak zestresowałam. No nie!